Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jeśli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już na was Królestwo Boże. Pan Jezus nie mówi nam, że Bóg staje do walki ze złym duchem. Nie mówi nam, że Bóg zmaga się ze złym duchem. Mówi nam, że Bóg jednym palcem pokonuje złego ducha. To jest pewien obraz, który pokazuje nam kompletną dysproporcję między złym duchem a Bogiem. Bóg jest nieskończonym, odwiecznym majestatem, a zły duch jest tylko marnym, skończonym, drobnym stworzeniem. I dlatego nie można pod żadnym pozorem mówić o walce między Bogiem a złym duchem. Można mówić co najwyżej o tym, że Bóg jednym skinieniem palca pokonuje złego ducha. Dlaczego? Dlatego, że umarł Jezus na krzyżu, by ostatecznie zniszczyć potęgę tego, który myślał, że rządzi całym światem. Wszystko, co czyni zły duch, czyni za przyzwoleniem Bożym i tylko po to, by jeszcze bardziej majestat Boga zabłysnął nad nami. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia jutro.